Cześć, witam Was na moim kanale. W dzisiejszym odcinku dalej sobie porozmawiam na temat gadżetów, a tak konkretnie co przydaje się na studiach prawniczych i co przydaje się potem dalej w życiu i karierze zawodowej prawnika. Zapraszam na odcinek. No słuchajcie, generalnie coś, co Wam mogę takiego fajnego polecić, co jest przede wszystkim niedrogie, praktyczne, no i bardzo wytrzymałe, co Wam się przyda zarówno i na studiach prawniczych, jak i potem już w karierze zawodowej, czego korzystam do dzisiaj, jest stojak na książki. Tak jest, to jest taki fajny stojaczek, o tutaj. Generalnie, słuchajcie, no to kosztuje coś pomiędzy dwadzieścia a trzydzieści złotych. Ja akurat mam taki no, metalowy, uważam, że takie metalowe są lepsze. No przede wszystkim co? No, oprócz tego, że można na, na tym kłaść kodeksy i różne, powiedzmy, te książki prawnicze, jakieś tam komentarze i tak dalej, no to równie dobrze na tym się bardzo fajnie rozkładają akta. No proszę, nie? No i patrzcie, chociaż na przykład o taki kodeks, nie? Mieści się to bezproblemowo, łatwo to powiedzmy też sobie przenieść. No i przede wszystkim, jak patrzymy sobie w ten ekran komputera, laptopa, czy właśnie coś piszemy sobie na laptopie, to nie ma czegoś takiego, że no, ciągle się musimy schylać i do tych akt i sobie sprawdzać, czy tam się pisze, więc no tutaj nam oszczędzamy przede wszystkim szyję i tam kręgosłup, nie?
No i też tutaj w nieco lepszym świetle jak to wygląda. Generalnie jak widać, to stoi na tym, bardzo fajnie się czyta. Akta tutaj rozłożone, cyk, elegancko. Też nieco mniejsze książki, no ale gruba oprawa. Jak widać, daje radę. No oczywiście to podstawa, nie? <laughs> O, i taki stojak, super po prostu, nie? Przy komputerze jestem, wszystko widać.
No a plus takiej normalnej pracy, czy no chociażby sobie położycie na biurku i sobie tam rozłożycie sobie akta, bo akta normalnie też się mieszczą, przynajmniej większość tych moich akt, które posiadam. To można stosować również w użytku prywatnym, chociażby w kuchni. O, proszę.
No i jako stojak na książkę kucharską jak najbardziej też pasuje. Taki fajny stojaczek na książkę kucharską też.
Słuchajcie, taki gadżet to dla generalnie dla prawnika, dla studenta prawa to jak najbardziej polecam, no i nie tylko. To bardzo ułatwia życie, no i przede wszystkim no to jest niedrogie, nie? Są pewnie jakieś takie stojaki droższe, może jeszcze ze znaczkiem, najlepiej jakiegoś tam jabłuszka, no ale po co tyle pieniędzy wydawać, nie? Chociażby podam mój przykład. Jak kupowałem tablet, to oczywiście od razu kupowałem to też opakowanie, ten pokrowiec polecany przez e, tą firmę, która produkowała tablety. E, no sam ten pokrowiec kosztował dwieście złotych i tak dalej. Praktycznie no, jego funkcjonalność jest niewielka jak dla mnie. No może ma jakieś tam szmery, bajery i tam po prostu jak rozkłada się ten pokrowiec, to, to sam się tablet włącza, no ale poważnie, no to nie jest jakieś takie istotne i, i tak bardzo funkcjonalne jak by chciał tam wcisnąć producent. Natomiast jako stojak do nagrywania, bo nagrywam to tabletem, to wiecie czego używam? O, już Wam pokazuję. Używam czegoś takiego. Znalazłem to chyba w... no tak, w Ikei. Kosztowało siedem złotych i było na całym stosie takich różnych opakowań, nie? A to się dużo lepiej sprawdza. Takie coś, taka, takie drewniane coś, <laughs> niż pokrowiec za nie wiadomo ile pieniędzy. No i plus dodatkowo można włączyć w to, włożyć w to mm, telefon komórkowy. No i dzięki czemu nie trzeba go poszukiwać pod całą stertą papierów, tego co się dzieje na biurku, żeby to znaleźć. Super, nie?
No i to taka mała rzecz, a jak praktyczna.
No czyli na tym przykładzie widzicie, czasem najprostsze rozwiązania są akurat te najlepsze rozwiązania. I tyle. Pozdrawiam.